Siema, dzisiaj mam dla was nowe przecieki na temat nowego agenta, który trafi do gry za około 20 dni już, więc dostajemy coraz więcej informacji wraz z najnowszą aktualizacją. Na mapie Fracture doszło bardzo dużo zmian, które wskazują na to, kim będzie po prostu nowy agent. Ale zanim zaczniemy, chciałbym ogłosić coś naprawdę dużego. Zostałem zaproszony przez Riot Games do zrobienia oficjalnego polskiego watch party z ostatnich kwalifikacji do największego turnieju Valoranta na świecie oczywiście. A oznacza to to, że od poniedziałku do piątku codziennie u mnie na streamie na nsane7331 od godziny 17 będziemy oglądali rozgrywki najlepszych drużyn na świecie, takich jak G2 Esports, Team Liquid, w którym gra chociażby Scream. I to wszystko u mnie na streamie, na żywo, wraz z wami, co jest dla mnie totalnie spełnienie gdzieś tam jednego z moich takich małych marzeń. Jak oglądałem kiedyś Izaka w CS-ie, jak komentował najlepsze rozgrywki, czy je oglądał, to teraz mam szansę zorganizować coś takiego, tylko na scenie gdzieś tam Valoranta właśnie dla was, więc jeżeli chcecie wraz ze mną obejrzeć ostatnie kwalifikacje do największego lana w historii całego Valoranta, do Mistrzostw Świata Valoranta tak naprawdę grudniowych, to zapraszam na streamy od poniedziałku do piątku. Zaczynamy w poniedziałek o godzinie 17 od meczu Guild na SMB i później o 19 będzie mecz Team Liquid. Będę ja, będzie Emelate, będę zapraszał różnych gości na dane dni, żeby te transmisje były ciekawsze. Twitch TV nsane7331, ja się po prostu mega jaram tym naprawdę. No, wstęp był trochę długi, więc powiem jeszcze, że zawsze subskrypcję możecie zostawić, jeżeli podoba wam się content, który tworzę, i już przechodzimy do przecieków na tematy najnowszego agenta. Dobra, żebyście lepiej zrozumieli najnowsze przecieki, które trafiły do gry, które wskazują na imię najnowszego naszego agenta, musimy się trochę cofnąć do tego, co było wcześniej. W trailerze, który dostaliśmy zwiastujący najnowszą mapę Fracture, widzimy postać, a bardziej słyszymy osobę, która strzela w główny reaktor na Fracture, go kompletnie rozwala i dzieli tą mapę na pół, tworzy ogromną katastrofę jednym strzałem i również w tym trailerze w tle słyszymy specyficzny dźwięk.
Niewiarygodne. Coś tak małego może stworzyć taką sposobność.
W wersji polskiej językowej nie słychać, że jest to osoba gdzieś tam z Francji, ale w wersji językowej angielskiej bardzo dobrze to słychać.
Incredible that something so small can create such opportunity.
No i ta postać, którą słyszycie w tle, to jest najnowszy agent, który trafi do gry za około 20 dni pod codename'em, czyli pod pseudonimem Deadeye. To nie jest jego oficjalne imię. Każdy agent przed swoim wyjściem ma dany pseudonim, na przykład Yoru miał pseudonim Jonas Late, żeby nie zdradzać jego oficjalnego imienia przed wyjściem agenta. I na mapie Fracture znajduje się dużo nawiązań do tego zdarzenia. Przykładowo mamy walizkę po snajperce właśnie Deadeye'a, czyli naszego najnowszego agenta, który zniszczył tą mapę Fracture i stworzył ją taką, jaką widzimy ją dzisiaj po tych wszystkich zniszczeniach. Jak mówiłem wcześniej w poprzednich materiałach, na mapie Fracture jest pochowanych również bardzo dużo easter eggów nawiązujących do fabuły Valoranta w postaci kart, różnych pracowników, czy właśnie wiadomości, które dostawali podczas pracowania, i w najnowszej aktualizacji te wiadomości się zmieniły na nowe i dodatkowo dostaliśmy nowe również easter eggi. Dobra, aby wszystko to lepiej zrozumieć i lepiej wam pokazać, jestem teraz w gierce na mapie Fracture na customku i pierwszy easter egg nowy, który dostaliśmy po zmianie najnowszej aktualizacji, jest dokładnie w tym miejscu. Tu jest resp atakujących oczywiście i musimy wejść do pomieszczenia tego tutaj. Tutaj mamy trzy kamery na różne miejsca na mapie, miejsce z portalami, jedno biuro pracownicze i takie miejsce, to jest chyba jeden z site'ów, tak mi się wydaje, to są jakieś skrzyneczki i na dole mamy ekran security screening i różne po prostu napisy, jakiś error, jakieś liczby. I najważniejsze są te liczby pod spodem każdej z kamer oraz te liczby tutaj. Generalnie istnieje coś takiego jak kod alfanumeryczny, czyli sposób zapisywania słów i zdań za pomocą liczb. I właśnie te liczby na dole oraz liczby u góry na kamerach to są pełne zdania, które oznaczają dane rzeczy. Zaraz wam powiem, jakie to zdania, ale żeby je lepiej zrozumieć, musimy się cofnąć właśnie do poprzedniej aktualizacji, bo w poprzedniej aktualizacji ten ekran, który widzicie na dole, oraz te ekrany u góry miały inne liczby i niosły za sobą inne wiadomości. W poprzedniej aktualizacji na ekranie na dole było przykładowo napisane, po przetłumaczeniu tych liczb właśnie na litery, Mirrorverse, czyli lustrzane odbicie nawiązujące po prostu do tego, jak jest stworzona mapa, bo mapa jest jednym wielkim lustrzanym odbiciem po zniszczeniu tego właśnie reaktora, czyli jest połączeniem dwóch równoległych światów. Ważniejszy napis był na górnej lewej kamerze. Te liczby na samym dole kamery przetłumaczone oznaczały, kto jest sabotażystą, czyli oczywiście nawiązuje to do zniszczenia całej mapy i osoby, która sabotowała tą całą placówkę pracowniczą i po prostu zniszczyła mapę. Wiemy, że jest to nasz nowy agent, czyli że to jest deadeye i zrobił to właśnie ze swojej gdzieś tam snajperki z tego miejsca, które wam pokazywałem i które również na trailerze było pokazane poprzez strzał i dźwięk. Wiecie oczywiście, o co chodzi. No, czyli w poprzedniej aktualizacji tutaj było napisane lustrzane odbicie, tutaj było napisane, kto jest sabotażystą, i w najnowszej aktualizacji ekran na dole się zmienił, przedstawia całkiem inne liczby i przedstawia również całkiem inną wiadomość. Nowa wiadomość w tłumaczeniu tutaj pokazana już w najnowszej aktualizacji to kim jest Mr. Fabron. Było napisane po francusku ona na początku, no ale ja francuskiego nie powiem, więc nie potrafię, znaczy, więc nawet nie będę próbował mówić tego po francusku. Po polsku jest tutaj napisane w najnowszej aktualizacji, kim jest Mr. Fabron. Czyli napis o Fabronie może bardzo dobrze nawiązywać do tego, kim jest sabotażysta, czyli może to nawiązywać do tego, kim jest po prostu osoba, która zniszczyła tą całą mapę, która wystrzeliła, a wiemy, że to jest najnowszy agent. Żeby zrozumieć jeszcze lepiej wiadomość, kim jest Mr. Fabron, musimy udać się na respa broniących, również na mapie Fracture, i tutaj w poprzedniej aktualizacji mieliśmy dostępne takie maile i w najnowszej aktualizacji te dwa maile się kompletnie zmieniły i najważniejszy jest mail w tym miejscu.
Jest to wiadomość od jednego z pracowników tej placówki i brzmi ona tak. Opowieści o twoim świecie są niesamowite, trudno mi uwierzyć, że całe twoje miasto otacza kopuła geodezyjna. Prawdziwy cud nowoczesnej technologii, Oran. PS. Widziałeś typa w krawacie? Dał mi wizytówkę, która wyglądała drożej niż cała moja garderoba. Karta, o której jest wspomniany w wiadomości, pojawiła się w zapowiedzi najnowszego agenta w oficjalnym artykule Riotu. Dostaliśmy artykuł na temat obecnego stanu agentów i w nim na samym dole dostaliśmy również wpis na temat nowego agenta, czyli Ctrl F, kolejny agent. Krótki opis, że ten agent będzie strażnikiem i będzie pozwalał ogrywać przeciwników mechaniką umiejętności i będzie oferował strzelecki potencjał dopełniający widowiskową całość. Dodatkowo do tej zapowiedzi agenta zostało dołożone takie małe zdjęcie, na którym widzimy jakieś espresso, jakąś kawę i dodatkowo widzimy właśnie kartę, o której jest mowa w najnowszej wiadomości, którą przeczytałem wam przed chwilą na Fracture. Jest to taka bogata karta, prawdopodobnie zrobiona gdzieś nawet może ze złota albo z jakichś tam bogatych kamieni szlachetnych i pasuje to wiadomości o typie w krawacie, który dał wizytówkę droższą niż cała garderoba osoby piszącej tego maila. Dodatkowo nawet widzicie, łyżeczka jest złota, a nie srebrna. I dodatkowo wygląd nowego agenta, który wyciekł parę tygodni temu, prezentuje się tak. Jest to osoba w właśnie garniturze, o której mowa jest w mailu. Wygląda również na taką bardzo poukładaną osobę, na taką, może nie, że bogatszą, ale na taką bardzo poważną osobę jest w garniturze. To pasuje do wizytówki, to pasuje do tej kawy, gdzieś tam do tego generalnie stylu całego zdjęcia, do opisu wiadomości, czyli gościu w krawacie dał wizytówkę, która wygląda drożej niż cała garderoba osoby piszącej tą wiadomość i to wszystko łączy się w taką jedną całość. No i teraz wracając do ekranu z napisem kim jest Mr. Fabron, w najnowszej aktualizacji dostaliśmy również nową ścieżkę dźwiękową, która brzmi tak.
Warning, Vincent Fabron is no longer permitted on facility grounds. Any persons resembling Fabron must be reported.
Która na polskie oczywiście tłumaczy się tak. Uwaga, Vincent Fabron nie ma już pozwolenia przebywania na placówce. Jakakolwiek osoba przypominająca Fabrona musi zostać zgłoszona. No i oczywiście Vincent Fabron to jest pan Mr. Fabron z naszej wiadomości na ekranie, na mapie Fracture. Dodatkowo nad nim jest napis, kto jest sabotażystą. No i fakt, że Vincent Fabron jest poszukiwany i nie ma już pozwolenia przebywania na tej placówce, dowodzi tego, że to jest osoba, która zniszczyła tą placówkę, która strzeliła gdzieś tam do tej placówki i to jest osoba poszukiwana właśnie za te uszkodzenia, a wiem, że to jest nasz najnowszy agent, który właśnie w trailerze strzelił ze swojej gdzieś tam snajperki jednym strzałem i zniszczył całkowicie mapę. I dodatkowo imię Vincenta Fabrona, wygląd naszego najnowszego agenta, dostępny zegarek, czyli ten taki cały styl wokół agenta, taki bardzo luksusowy, bardzo poważny, wszystkie wiadomości. Fakt, że w mailu było napisane, że jest to gościu z krawatem i bardzo drogą kartą przedstawiającą jego i ta karta była pokazana również na poście na temat najnowszego agenta. To wszystko w całość spaja konto na Twitterze. I tak, zostańcie ze mną, to jest konto na Twitterze założone prawdopodobnie przez Riot Games o nazwie Vincent Fabron. Możecie sobie obczaić, ono normalnie stoi. I te konto zostało stworzone w lipcu 2020 roku i ma wyobserwowanych dwa konta. Valorant oraz Valorant z Francji. A wiemy, że Mr. Fabron, czyli najnowszy agent, czyli Deadeye, jest właśnie Francuzem, bo z trailera angielskiego możemy to wywnioskować poprzez głos, jaki mówi. I to są dwa jedyne konta, które obserwuję od lipca 2020 roku, czyli od momentu stworzenia tego konta. A jak wiecie, Valorant wyszedł 2 czerwca 2020 roku, czyli te konto zostało stworzone miesiąc po wyjściu Valoranta. No i prawdopodobnie była tutaj taka sytuacja, że Riot Games i cała drużyna odpowiedzialna za historię, odpowiedzialna za projektujących agentów już wtedy miała plan właśnie na tego nowego agenta, na jego nazwę i chcieli do opowiadania lora kompletnie zachować tą nazwę, żeby była na ich własność właśnie na Twitterze. No, ogromnie mała jest szansa, że jakaś losowa osoba zrobiłaby konto Vincent Fabron miesiąc po wyjściu Valoranta, dałaby followa na oficjalne konto Valoranta, na konto francuskie Valoranta i przez rok nic nie byłoby wspomniane o tym w grze, bo wcześniej nie było żadnej wzmianki o Vincencie Fabron w grze i nagle rok później wzmianki o nim pojawiają się w grze. Prawdopodobnie te konto Twittera zostanie użyte do promowania najnowszego agenta, jakieś posty tutaj się mogą nawet pojawić gdzieś tydzień, może parę dni przed wyjściem nowego agenta. Riot robił tak w przypadku Ligi Legend i wydawania nowych agentów, że niektórzy nowi agenci mieli po prostu własne social media i gdzieś tam się powoli postowali i to były takie teasery najnowszego agenta. Dodatkowo osoby obserwujące te konto to są takie osoby chociażby jak Mike z Valorant Leaks, który jest oficjalnym kontem leakującym rzeczy z Valoranta, który ma 400 tysięcy followujących prawie, Cynprel, czyli osoba głównie odpowiedzialna za opowiadanie lora z Valoranta. No i co? No wydaje mi się, że cała historia tutaj się spaja w całość. Najnowszy agent, który zniszczył reaktor, jest Francuzem, nazywa się Vincent Fabron, najprawdopodobniej jego codename, czyli kod, nazwa taka kodowa z kodu źródłowego to jest Deadeye. Będzie prawdopodobnie jakoś związany ze snajperką, będzie to osoba o takiej wysokiej klasie, ubrana gdzieś tam w garnitur, właśnie mająca taką bogatą wizytówkę, nosząca taki złoty, wypasiony sikor, wiecie o co chodzi, więc będzie taka osoba z wysokiej bardzo półki, będzie to całkiem odmienny agent do tego, co widzieliśmy. No i tyle z przecieków w dniu dzisiejszym. Trochę się rozgadałem, ale to jest tak mega ciekawy temat, jestem tak mega tym zajarany. I przypominam, Watch Party z rozgrywek, oficjalnych rozgrywek Riot Games, takie zespoły jak Team Liquid ze Screamem, Guild Esports, G2 Esports, u mnie na streamie od poniedziałku do piątku o godzinie 17. Musicie być, musicie razem ze mną kibicować i budować scenę esportową Valoranta. Zapraszam wszystkich na transmisję Twitch TV nsane731, macie link w tym komentarzu. Wszystkie źródła oczywiście z tego filmu, bo nie odkryłem tego sam oczywiście. Wszystkie źródła na temat wszystkich przecieków, które wam pokazałem, macie również w opisie, jeżeli chcecie zobaczyć je na własną rękę. Dzięki bardzo za oglądanie i siema!